No i cześć, siemaneczko, z tej strony Flyan. W dzisiejszym odcinku kolejnej serii numer trzy z odcinka numeru trzeciego. Zaczniemy sobie jako jeszcze jako O S P. Prawdopodobnie dzisiaj będziemy mieć, będziemy jechać do Państwowej Straży Pożarnej. Dlatego, dlatego zostawcie za sobą łapeczkę w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Jeszcze pamiętajcie, że napisać w komentarzu hashtag Fleanc dwa. I cóż, przechodzimy do odcinka. Oho, oho, chyba sąsiad śpi, poczekaj. No to mamy. Wczoraj po sąsiada, szybko, bo on tak zawsze śpi. Długo. Mm, mi się nie chce. Nawala drzwi. Ding dong, ding dong. Sąsiad.
Drzwi ci się pomyliły!
Dobra, chodź.
Co, mamy zgłoszenie?
No.
Twoim autem jedziemy?
Jedziemy moją audicą, bo sobie kupiłem od niedawna.
O, ja to zbieram na bębkę.
Dobra, sąsiad.
Jeszcze. Auto to wypasione.
Sąsiad, wsiadaj.
Ogólnie jaki masz e, poziom straży?
Um, to było chyba, jeśli mówię.
E, nie no, S P. E, mm, zgłoszenie.
Ty masz szósty, a ja już mam szósty i szósty jako pogotowie.
E,
Dobra, jedziemy, sąsiad.
mhm, dobra.
Dobra, jedziemy. Dobra, widzowie, dob-, dobra, widzowie, jak będzie na miejscu, yy, po prostu widzimy się na miejscu, trzymajcie się, zaraz się widzimy.
E, uważaj!
Dobra, widzowie, widzimy się po krótkim cięcie, stoimy tutaj przy O S P i nagle zaczęła wyjść syrena.
Jestem.
E, za niedługo powinna być druga osoba i właśnie pożar mamy obok remizy. Dawaj, Maniek, wyjeżdżaj. Bo, bo obok remizy mamy pożar.
E, ja się ubieram! E, ja biorę Mercedesa Iveco.
Ja wyjeżdżam jako.
Właśnie wiem.
Mówię, że to jest...
Poczekaj, otwieram garaża.
Dobra. I tam wy zabezpiecz teren, żeby nikt wam pod koło nie wyjechał. Chłopacy, chłopacy, ruchy, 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 ruchy. Edzik. Kurwa.
Chłopie!
Biegnę, biegnę.
A ten drugi?
Nie wiem, zasnął. Dobra.
Pewnie za dużo dzisiaj pił.
Czekamy na młodego.
A co, nowy?
No, nie widzisz bieg tu. Kuzyn mój.
O. Do, do, wsiadaj do R C.
Jak, jak to się zamykało?
Pod M.
Tą Motorolę.
Iweko, Iweko już jedzie na rozpoznanie. E, potem.
Jestem.
E, idź i zakładaj mundur.
Właśnie to robię.
E,
Dajcie mi minutę.
nie możemy czekać!
Daj mi minutę, już idę. Zamykam szafkę właśnie.
Liczę do piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście.
Dobra.
A po co ci ten mundur? Skąd ty go masz?
Bo to jest tego. Kto z K D R-em teraz?
Eee, Iweko.
O kurwa.
Eee, waszym, waszym zadaniem jest
A.
<clears throat>
eee, otwórzcie hydrant.
Ja, ja, ja się tym zajmuję.
Dobra, czekaj, ja sobie założę kamizelkę.
Zabezpieczy teren.
Ja już to robię. Ty drugą stronę zabezpiecz.
Eee, ciąg... Znaczy,
Ej, dobra, to ja będę K D R-em, jak miałem już być kiedyś.
O, ok.
eee, podejmujemy do działań gaśniczych.
Ja, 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 ja otwieram hydrant.
Dobra, to y, rota jedynka z dwadzieścia jeden, powiedzmy, że to jest i chodzicie i gasicie, a kierowca tutaj z tego pięćdziesiąt będzie zabezpieczał na razie.
Mm, dawaj. Ale już teren zabezpieczony.
Ale wy wiecie, że tutaj się pali budynek.
Widzę.
No.
Ogień się ciągle rozprzestrzenia. Szybciej!
Dobra, to kierowca z pięćdziesiąt ubiera i Nomexa, butle i idziesz pomagać z dołu. No.
Dobra, ee, po, o, włączam sprawę.
Poszła woda?
Eee, czekaj, tylko jeszcze podłączam bary. E, czekaj, bo mi się wyłączają systemy.
E, wyciągnijcie węża.
To powiedzcie mi, bo zapomniałem, co to było to żółte, to co teraz wyciągał. To też było coś do gaszenia?
To jest generator, nie, to jest generator.
E, wyciągać.
I do czego to było?
E, to było jak chyba masz nożyce te do otwierania drzwi, to że podłączasz pod to i wiesz, otwierasz.
O. Mhm.
Zakładam maskę.
Dobra, e, tutaj Antko, Antowski wchódź, e, zakładaj, ma, zakładaj hełm.
Kuzyn, kuzyn.
Kiedy będzie P S P?
Dobra, co by tu...
Dobra, widzowie.
Nie, nie od, nie, nie od tego.
Dobra, widzowie. Ja pojadę teraz.
Nie odbierają, odbierają zgłoszeń.
Dobra, widzowie, pojadę, pojadę teraz do Państwowej Straży Pożarnej, zobaczycie tak, wyjazd Państwowej Straży Pożarnej, widzimy się już zaraz. Widzowie, wiedzie, wiedzie.
Radio do P S P, kiedy będzie wsparcie?
Do trzech minut. Dobrze, że, dobra widzowie, jedziemy właśnie teraz jako komendant z P S P, no nie było innych zastępnych.
Przyjął.
Jedziemy sobie teraz chłopakom pomóc.
O kurde! Ogień się chyba rozprzestrzenia.
Brama niech się otworzy.
Radio Rota, je, Rota jeden do K D R. Y, na razie tylko ogasz, y, jakby schładzajcie budynek, zaraz przyjedzie wsparcie.
E, o, no i siódmy level wleciał. E, słyszę syreny, powtarzam, słyszę syreny. Ale to pewnie P S P. Komendant po, e, K D R zaczął, e, poszedł na myślenie. Środki nie są wystarczające.
Dobra, Rota jeden do K D R, wycofywać się.
Eee, przestań na razie gasić, przestać, stop, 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 stop. Trzymać.
Nie gaś, nie gaś, nie gaś, nie gaś, nie gaś.
Czekamy na przyjazd straży. Jedynie możemy chłodzić. Ja idę jeszcze e, zakończyć ogień na e, wieży.
Czekajcie.
Brak o, e, widocznego ognia na wieży. Powtarzam, brak widocznego ognia na wieży.
O, dobra, jeszcze
Eee, H D R do roty, y, y, rota pierwsza. Eee, y, państwówka przyjechała.
Jestem?
Jest!
O, tak.
Ukoń... Eee, eee, rota pierwsza do, e, do wieży. E, kroki zostały... E, czy, i odpinamy i chowamy sprzęt.
Witam, witam.
Cześć, ja jeszcze to sprawdzę tam, że nie, przypadkiem nic nie było.
E, powiem ci tak, e, s- już niepotrzebni jesteście, bo już tutaj się samo wygasiło, za, trochę za późno przyjechaliście niestety.
No wiem.
Ej, odłóż sprzęt i e, dotankujemy trochę.
No, trzeba doka- dotankować samochód tutaj, uzupełnić go, trzeba wodę napełnić, butlę uzupełnić, sprzęt cały, a więc no panowie.
Trochę na, no, no, mamy trochę roboty.
No. Dobra. Y, pak, y, odkładajcie sprzęt, zamykajcie rolety i do wozu się pakować.
Ko jak, jak to odłożyć?
E, e, nie naciskaj na to. Dobra. E, ja ściągam maskę i odkładam sprzęt.
Odepnijcie to tutaj od hydrantu.
E, e, czekaj, tylko niech się dokończy tankować.
A, dobra, dobra.
E, musi pomieścić tysiąc dwieście.
Mhm. Radio do P S P, co jeszcze robicie?
Co jest kurwa z tym? Aha.
Jak to rozpoznanie?
Dobrze. Dobra. Weź, ty już ten wąż sobie zostaw, już po prostu nie odkładaj, tylko zdejmij butlę i tyle. Sobie odłóż do ekwipunku i po prostu tyle.
E, wyłączam jak na razie systemy.
Dobra.
Nie to.
Pierwszy sobie maskę zdejmij. Dobra, i odłóż sobie.
Mm, zdejmuję to.
Dobra, jak już, się, jak już jest zrobione, to tam zamknijcie wszędzie rolety.
E, no to jeszcze nie.
Dobra, i weźcie, schowajcie ten.
Nie, e, zostaw. E, ja jeszcze nie schowałem węża.
Dobra, wszystko jest git, chłopacy. Na górze.
Dobra.
Dobra.
Uwaga, żeby was nie jebło.
Dobra, spokojnie.
E, zgłaszam. Rota pierwsza do K D R, możemy się wycofywać.
Przyjął. Poczekaj, ruletę zamknę. Dobra, o, hyc. Dobra, Radio O S P Krsitów zgłasza, w, z-, zgłasza powrót na koszary.
A kto weźmie pachołki?
Niech zostaną.
Niech zostaną.
Dobra.
Sobie cygany zabiorą, pewnie.
E, niech sobie...
Dobra, widzowie.
<laughs>
Może to, bo to jest za długo trwa, dobra, widzowie. To, to było na tyle tego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Żegna się z wami Flyan YouTube i, i możecie się pożegnać, chłopacy, jak chcecie.
Czołem.
Chodźcie tu.
Nara.
To fajnie wyglądało. O. Chodźcie. Dobra, widzowie. Trzymajcie się. I wiecie, co zostawić po sobie. Trzymajcie się i cześć.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.